Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o trojnikach gniazd elektrycznych, które są niezwykle przydatne w wielu sytuacjach. Trojnik gniazda elektrycznego, jak sama nazwa wskazuje, to urządzenie, które pozwala na podłączenie do jednego gniazdka elektrycznego kilku urządzeń jednocześnie. Jest to bardzo praktyczne rozwiązanie, szczególnie w przypadku, gdy mamy ograniczoną liczbę gniazdek w danym pomieszczeniu. Trojniki gniazd elektrycznych występują w różnych odmianach, które różnią się między sobą liczba gniazdek, obecnością przełacznika oraz innymi dodatkowymi funkcjami. Najprostsze trojniki to te z dwoma lub trzema gniazdami. Są one idealne do podłaczenia kilku urządzeń, takich jak lampka, komputer czy telefon. Istnieją również trojniki z przełacznikiem, które pozwalają na właczanie i wyłaczanie prądu do podłączonych urządzeń. To bardzo przydatne rozwiązanie, gdy chcemy oszczędzać energię lub gdy chcemy mieć kontrolę nad tym, które urządzenia są właczone. Na rynku dostępne są również trojniki z czterema gniazdami, które są idealne do podłaczenia większej liczby urządzeń. Oprócz liczby gniazdek i przełacznika, trojniki gniazd elektrycznych mogą mieć również inne dodatkowe funkcje, takie jak zabezpieczenie przed przepięciami, filtr przeciwzakłoceniowy czy gniazdo U S B. Wybierając trojnik gniazda elektrycznego, warto zwrócić uwagę na jego jakość wykonania, rodzaj kabla, a także na to, czy posiada dodatkowe funkcje, które mogą być dla nas przydatne. Pamiętajcie, że trojniki gniazd elektrycznych to bardzo przydatne urządzenia, ale należy ich używać z rozwagą. Nie wolno łaczyć zbyt wielu urządzeń w jednym trojniku, ponieważ może to prowadzić do przeciążenia instalacji elektrycznej. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o trojnikach gniazd elektrycznych. To bardzo przydatne urządzenia, które pozwalają nam podłaczyć więcej urządzeń do jednego gniazdka. Ale jak wybrać odpowiedni trojnik? I czy możemy go zrobić samodzielnie? Zacznijmy od wyboru. Najważniejszym czynnikiem jest liczba gniazd. Trojniki S A dostępne w wersjach z dwoma, trzema, a nawet czterema gniazdami. Wybierz taki, który będzie odpowiadał Twoim potrzebom. Kolejnym ważnym aspektem jest obecność przełacznika. Trojnik z przełacznikiem pozwala na wygodne właczanie i wyłaczanie podłączonych urządzeń. To szczególnie przydatne, gdy chcesz oszczędzać energię lub gdy chcesz wyłaczyć urządzenie bez odłaczania go od gniazdka. Pamiętaj też o bezpieczeństwie. Trojniki powinny być wykonane z materiałów odpornych na ogień i wilgoć. Sprawdź, czy posiadają certyfikaty bezpieczeństwa. A co z samodzielnym wykonaniem trojnika? To możliwe, ale wymaga pewnych umiejętności i wiedzy. Najważniejsze jest, aby przestrzegać zasad bezpieczeństwa i używać odpowiednich narzędzi. Jeśli nie jesteś pewien, czy potrafisz samodzielnie wykonać trojnik, lepiej skorzystaj z gotowego produktu. Podsumowując, trojniki gniazd elektrycznych to bardzo przydatne urządzenia, które ułatwiają nam życie.
Wybierając trójnik, zwróć uwagę na liczbę gniazd, obecność przełącznika i bezpieczeństwo. Pamiętaj, że samodzielne wykonanie trójnika wymaga pewnych umiejętności i wiedzy.